Cześć! Dzisiaj zabieram Melę do kasyna. Zobaczycie, że to prawdziwa hazardzistka. Mam na imię Magda. Jestem trenerem i behawiorystą. Na moim kanale odkrywamy dla Was cudne miejsca na dłuższe i krótsze wypady z psem. Proponujemy dobre zabawy w domu i na spacerze i dużo, dużo więcej. Zwykle wymyślam dla Waszych czworonogów zabawy z użyciem rzeczy, które i tak byście wyrzucili. Ale tej zabawce o nazwie Dog Casino nie mogłam się oprzeć i w końcu ją kupiłam i to był strzał w dziesiątkę.
Okej, kombinuj.
Zabawka ma sześć szufladek, które pies musi otworzyć, żeby dostać się do smakołyków. Ale to dopiero początek zabawy, najłatwiejszy etap. Mela dość szybko zorientowała się, jak to działa. Szufladki można jednak zablokować, zmieniając ułożenie kości. I to już stanowi wyzwanie dla psiaka. Mela na początku przez przypadek odblokowywała szufladki, zanim wpadła na to, że kiedy szuflada nie otwiera się, trzeba sięgnąć łapą dalej i zmienić ułożenie kości. Każda zabawa, która zmusza naszego psa do myślenia i kreatywności, jest świetną stymulacją. Wzmacnia pewność siebie, wyciszy naszego psa i zmęczy, opóźnia procesy starzenia. Jeśli szukacie pomysłów i inspiracji, jak się mądrze bawić z waszym psem, subskrybujcie mój kanał. Do następnego razu. Cześć!